Ho, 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 moi drodzy, święta tuż za rogiem, no i myślę, że część z Was już kupiła prezenty, ale część z Was, być może tak jak ja, tych prezentów jeszcze nie kupiła i zastanawia się, ile na takie prezenty musi wydać. No jeśli macie fana technologii w domu albo sami jesteście fanami technologii i taki prezent technologiczny chcecie, chcecie komuś wręczyć, no to dobra wiadomość jest taka, że wcale nie musicie wydawać nie wiadomo jakich pieniędzy, żeby kogoś fajnie uszczęśliwić. No i właśnie w tym materiale pokażę Wam takie siedem pomysłów na technologiczne prezenty do dwustu złotych. Znajdziecie tutaj całkiem sporo takich różnorodnych pomysłów, mam nadzieję. I mam nadzieję też, że po tym filmie już troszeczkę się zainspirujecie. Linki do wszystkich produktów oczywiście znajdziecie w opisie. Klikając w nie poznacie najbardziej aktualne ceny. No a co, ja nie przedłużam i lecimy z listą. Listę dobrych prezentów do dwustu złotych śmiało możemy zacząć od słuchawek bezprzewodowych. No tego na rynku jest naprawdę bardzo dużo, a więc jest też problem ze znalezieniem dobrych słuchawek bez wydawania setek złotych. Myślę, że do dwustu złotych Huawei FreeBuds S E czy S I, jak to woli, będą w porządku. To taka nieco słabsza wersja FreeBuds cztery i, ale słabsza głównie pod kątem funkcjonalności, bo brakuje tu przede wszystkim A N C. Niemniej brzmieniowo są dość podobne. Jeśli jednak możecie dopłacić te pięć dyszek, to śmiało możecie brać FreeBuds cztery i. Jeśli osoba, której chcecie kupić prezent, jest iPhoniarzem lub iPhoniarą, to AirTag jest spoko pomysłem na prezent. Taki tag kosztuje sto pięćdziesiąt złotych i dzięki niemu nie zgubicie już ważnych dla Was czy dla tej osoby rzeczy, plecaków czy walizek na lotnisku. Łączymy go z aplikacją Znajdź i jeśli chociażby oddalimy się od AirTaga, dostaniemy powiadomienie na iPhone'a czy Apple Watcha, a poza tym odszukamy przedmiot z dużą dokładnością. Za tę cenę chyba spoko. Mi Bandy od Xiaomi to już klasyka na prezent. Rzecz w tym, że co roku wychodzi nowy model, który od kilku lat niezbyt się różni od poprzednika, a tylko cena rośnie. Moim zdaniem na prezent styknie Xiaomi Mi Band pięć, ale jest już trudniej dostępny w sklepach, dlatego Mi Band sześć też będzie ok. Kupicie go za jakieś sto osiemdziesiąt do dwustu złotych. Macie tutaj ekran AMOLED, długi czas pracy na baterii, masę trybów sportowych, odczytywanie powiadomień z telefonu, przełączanie piosenek, wodoodporność i tak dalej, i tak dalej. Do sportu i do codziennego noszenia jak znalazł. Jeśli osoba, której chcecie podarować prezent, nie ma telewizora ze Smart T V, to przystawka Xiaomi Mi Stick z systemem Android T V może go uszczęśliwić. Działa to oczywiście tak, że podłączacie ją do wejścia H D M I, a potem możecie na niej instalować aplikacje pokroju Netflixa, H B O Max, Spotify i wiele innych. Musicie jednak wiedzieć, że nie jest to doskonały sprzęt. Maksymalna rozdzielczość to Full H D, może się czasem ciąć, ale w tej cenie nic lepszego nie znajdziecie. Dodam więc, że jeśli koniecznie chcecie kupić przystawkę, a cena nie gra roli, no to wybierzcie Chromecast cztery, no ale to wydatek powyżej trzystu złotych.
Natomiast zamiast przystawki do T V świetnym pomysłem jest też klasyczny Chromecast trzy. To po prostu urządzenie, na które kastujemy treści z telefonu i komputera, czy nawet po prostu z przeglądarki Chrome. Nie ma swoich aplikacji, ale wielu osobom takie rozwiązanie starczy, szczególnie że to działa po prostu świetnie. No i najważniejsze, że Chromecast trzy od wielu lat trzyma podobną cenę. Kupicie go za jakieś sto trzydzieści do stu czterdziestu złotych. Inteligentna waga łazienkowa może być fajnym pomysłem na prezent, ale oczywiście musicie uważać, komu ją wręczacie, żeby osoba się nie obraziła. Ale jeśli macie jakiegoś miłośnika sportów wśród bliskich, to takie urządzenie mierzy nie tylko wagę ciała, ale też wykonuje kilkanaście różnych pomiarów, bada ilość tkanki tłuszczowej i, co najciekawsze, zapamiętuje dane nawet szesnastu osób, informując ich, jak się zmieniły od ostatniego pomiaru. I cena też jest niewygórowana, bo kupicie ją za sto dwadzieścia złotych. Gracza w rodzinie na pewno ucieszy nowa myszka gamingowa, tylko wcześniej upewnijcie się, że już takiej nie ma. SteelSeries Rival trzy to bowiem dość popularny model w swojej kategorii cenowej. Kupimy go za sto trzydzieści złotych i w tej cenie to bardzo polecana propozycja wejściowa dla osób, które dużo grają w kompetytywne gry sieciowe jak C S G O, Valorant czy Overwatch dwa. Ogólnie do dwustu złotych powinniście znaleźć całkiem sporo dobrych myszek, być może bez bajerów i dodatkowego oprogramowania, ale sprawdzą się na lata. Szukajcie propozycji wśród takich marek jak SteelSeries, Razer czy Logitech. No i cóż, mam nadzieję, że coś z tej listy sobie wybierzecie. Mam nadzieję, że kogoś z Was udało mi się zainspirować. No i cóż, przy-, przyznam się Wam szczerze, że chyba sam coś z tej listy wybiorę, bo no, czas goni, a ja prezentu jeszcze nie mam. Tymczasem co? Życzę Wam wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Żegnam się, na razie, hej, do następnego materiału.